Ochają mnie na tu SaliSan i zagram sobie w HappyWheels. Jest odjazdowa gra dla odjazdowych ludzi. Jest sobie jakąś planszę, jakąś, którą nie grałem. Hmm. O której ja nie grałem. Mm. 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 No, pole. To może. No, to już chyba graliśmy, nie? Ja graliśmy to. No. Mm. String Hotel. Pit Bridge. To co to jest? O! No to dawamy. Ja! Jedziemy, chłopcze! Ua! Ua! O, o! Ręce, ręce, ręce! Ale sika. <laughs> Trochę farby przyda się do tego miejsca. <laughs> O kurde. Jaka masakra. Dobra, jeszcze raz. Ja. I dajemy. Ja. Jedziemy, chłopcze. Ale ja się boję. Nie bój się. Jesteś ze mną, więc nie musisz się niczego bać. Bądź prawdziwym mężczyzną, chłopcze. Tak jak ja. Nie używając dezodorantu. Nie zmieniając ciuchów, ani gaci. Iha. Kurde. <laughs> A, cholera. Sorki. No, jedziesz do przodu, do przodu! Kurde, nie rozpędzę się. <laughs> No dobra, spadniemy może na dół. O, o, o. <laughs> Ej, no meta tam była. Cholera, cholera, cholera! <laughs> Dobra, co innego. Temple Run. Dobra, dawać. Give me that shit! O, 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 o. <laughs> Już! Nie, możliwe. Dobra, jedziemy dalej. Yeah! Dawaj, dawaj, szybko! Nie, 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 nie! <laughs> Kurde. Jakiś stwór mnie goni. Nie chcę. Nie chcę być robiony ty. Nie, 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 a, a, nie, tylko nie w tyłek! Tylko nie w tyłek! Nie w tyłek. Nie w tyłek, nie w tyłek. O, o, no, o. Wejdź ze mnie, koleś! No się. No, i sobie. <laughs> I sobie poszedł, a ja mogę dalej jechać. Yeah. Tylko nie spadnij. No co ty, koleś, robisz? E, no weź no. Zostaw mnie w spokoju, no. Nie dziabaj mnie. A nie! Nie mój penis! Nie mój penis! Jeszcze skorzystam z niego! <laughs> Ja się podniecę. Nie! Moja no... <laughs> Już nie mam nóg. Kurde. Ten koleś nie ma dość. Dziabie mnie ciągle. Dobra, dobra, do tyłu, do tyłu, głupku. A, to bez końca. Dobra. Powiedzmy, że wygrałem. <laughs> Tutaj mamy to. Dobra, dawać. I come to go. HappyWheels, yeah. Come on, baby. Uuu, ale rozjebało spike drop. Hm. Dobra, jedziemy tam. Hm. A, o, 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 i cholera. <laughs> Nie, nie wyszło. Dobra, jeszcze raz. Yeah! Give me more time, baby. Jet face. Dobra, dajmy jeszcze tutaj. Nie, hamuj, hamuj, hamuj. I do przodu, do przodu. O, sorry, dziecko. O, a, no cholera. <laughs> Muszę zaliczać coś takiego. Ale nie jest zabawne. Dobra. Ło, ło. Kurde, no. <laughs> Nie mogłem tam zlecieć dokładnie. Dobra, dawać, dawać, teraz nam się uda, teraz się uda. Teraz zajebiście będzie. Zajebistość przede wszystkim. Nie, co ty, co, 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 ty? Uha! Dobra. <laughs> Do góry! Yeah. Udało się. Epic jump. Yeah! <laughs> O. O, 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 o. A, jak ja prowadzę? Nic nie widzę. Nic nie widzę. I ha, wygrałem. Oh my god. Neon everything. Everything. Ale lagi. Oh, you can do it. Oh my god. You can do it. You see, HappyWheels is going to five dollars. Going to everything, all the level is have HappyWheels. <laughs> Yeah, baby. You wygraliśmy. Dobra, love story. Dobra, love story to Santa. Tak. Santa. Dajecie.
Dobra, jeszcze raz. Come on, baby. Come on, come on, come on. You can do it, you can do it. Yeah! <laughs> Kurde. Ale jak się żyje. <laughs> Jedną nogą. Nie, nie bij mojej dupy, nie bij mojej dupy. Ahahaha. Dobra. You can do it, fagot. You can do it. Yeah, yeah. Uuu. Jeszcze żyję, jeszcze żyję. Jeszcze napędzam się głową. Kurde. Go, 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 go. Mm. Yeah. Tak to miało być, no. <laughs> Moje prezenty! Nie, nie kupcie moich prezentów. A. Yeah, dup. Dawaj, damy dalej. You love me? No? No? Ah! <laughs> Się ślizga. Nie, fuj. Nie, nie. A, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Aaaa! <laughs> Kurde. Dobra, jeszcze raz. Zapomniałem. <laughs> Zapomniałem, no. Jesus Christ. Hm. Dobra, wystający dick. Dobra, przejście jest. Tak, elfy, zapierdzielać. Prezenty, łapcie prezenty. No, otwieraj się, otwieraj. Yeah, dobra, idziemy dalej. Come on, baby, come on. O. Sorki, zapomniałem hamulca. No! Mam napęd na jednego elfa, cholera. <laughs> O, nie, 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 do przodu, do przodu, co ty robisz, głupi elfie? Co ty robisz, głupi elfie? Głupi elfie, coś ty narobił, coś ty narobił, moje prezenty, nie, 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 o, u, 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 u. Co to kurwa było? <laughs> Teraz jesteś moim zwierzakiem, slave'ie. <laughs> Iha. Siemano. O, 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 o.
Kurde. Dobra, zobaczmy, co jeszcze tam jest. Yy, Human Run, dobra, dawaj. Co to kurde jest? Z. Uaa! Yeah, baby, gangbang! Jedziemy na zabój, wynocha mi stąd! Ha! Ja, hua! Trzymaj się, nie, lecę, lecę, lecę! <laughs> Ale baba, ej. Dobra, jeszcze raz. Nie łap się jakąś babę. Łap się. Baby i dobre. Uuuha! O ty w mordę. <laughs> Czym tam ja kurde jestem? Już nie wiem. <laughs> Jak pewnie jakaś głowa kurde <laughs> jedzie. Yeah, yeah! Yeah! Wygraliśmy! Juhu, yeah! Przynajmniej część ze mnie. <laughs> Dobra. No tu mam jeszcze jedno. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Hotel. Dobra, hotel. Dawaj hotel. Hotel, yeah, hotel. Anybody home? Wynocha mi stąd. Nie dla grubych hotel. A kurde, ręce mi już zjechałem. Wynocha mi gruba stąd. Ja nie kocham ciebie. Więc zjeżdżaj mi stąd. Hmm. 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 Co? Nie, nie, nic nie zamawiam. No je, Vespa. O nie, mój przykro, nie mogę iść. No. Orka, orka. Kurde. <laughs> Urwało mi wszystkie kończyny. Dobra, jeszcze raz. Yeah. Yeah. Tu. A, moja noga. A, moje dwa nogi. Uuuu. Jadę, jadę, jadę. <laughs> Haha, widzisz, jaki cyrkowiec ze mnie. Widzisz to, dziewczynko? Widzisz? Uuuu. Kurde. Hm. Wynocha mi stąd. Ty, podobizno mnie. Jesteś prawdziwy. Wow, i jedziemy. Yeah, yeah. Nie umiem pływać. A, umiem pływać? Yeah, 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 ale fajna bala. Chcesz się pograć? Ktoś chce pograć? Kto chce pograć? Hmm. Hmm. Hotel, nie zapraszam gości. Yeah. I nasza nagroda, śmietnik. I wszystkie bogactwa w nim. Yeah. Dobra, co my tu mamy jeszcze? Coś, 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 coś ciekawego? Dawać, dawać. Dawać, dawać.
Pardon me? What the fuck was that? Mam jakiegoś dzieciaka i jego syna. Dobra. Znaczy odwrotnie, ale... <laughs> Dobra. Coś jakieś takie niewidzialne coś, dobra. Jedziemy! Iha! Przez las, kurde, zresztą tu ma być strasznie? Ma strasznie. Dziura. O ty w mordę! Co to za koleś tam był? Nie, nie, nie poszatkuj mnie, nie szatkuj mnie, nie szatkuj mnie. O, o, sorry synu, straciłeś rękę. Nie mam parasola! O, to będzie źle. Where's my fucking umbrella? Ela, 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 Ela. What the fuck? <laughs> Co to za koleś był? <laughs> No, jedź, jedź, jedź. Cholera. Trzeba się rozpędzić. I dała. <laughs> Dzięki, synu. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. Yeah. Yeah! That's me now. No, to tak, no to tu jeszcze mamy. O, fajnie, fajnie, fajnie wydawać. Yy, weźmiemy sobie. Yy, weźmiemy sobie, weźmiemy sobie. Dobra, grubego dawać. Grube, jedziesz, jedziesz, grube. Yeah. Yeah, yeah. O! Wow. Gruby. Dajesz tą kosiarką. Tylko się nie zabij. U, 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 u. <laughs> Wiedziałem. Czekaj, zmienimy tego postać, bo mi to już zaraz koleś nie nadaje się. Tak, rowerzysta jest najlepszy. Ja mu się zawsze udaje. Uf, uf, uf. Jakiego dzieciak obyrywa, ale co tam. A, a, kurde. Cholera. <laughs> Tak jak mówię, nie traćcie głowy. No. To na tym skończymy dzisiaj nasz HappyWheels. Mam nadzieję, że się podoba. Widzimy się w następnym odcinku. Dobra, na razie.